O kurna! Kurna, Kuba!
Ja nie chcę kierować! Ja nie chcę kierować!
Ale to nie za manetkę się wyłączył! Ty, nie wiem, co się nagrało, ale nie wiem, co to, co to było, co to było?
Ja, się, ja nagrałem. Nic! Dobrze, że jest osłona.
W dniu dzisiejszym nagrywam dla was odcinek, którego nie planowałem, nie będę ukrywał i bardzo się cieszę, że nadarzyła się taka okazja, ponieważ od dłuższego czasu prosiliście, żeby z tej kategorii odcinek nagrać, także głupio by było, gdybym nie skorzystał z takiej propozycji, zatem jestem i pokażę wam dzisiaj coś nowego. Jest to ogólnie bardzo fajna zabawka, ale do tego przejdziemy sobie za chwilkę, bo wczoraj byłem z Kubą w salonie oglądać pewien bardzo fajny sprzęt, którego testy przeprowadzimy sobie w ciągu najbliższych kilku dni. Ale od razu zaznaczam, że nie jest to reklama, chociaż nie ukrywam, że z pewnych względów mogłaby być. Ja bym tutaj nie odmówił. Dlatego pewien plan już mam na ten odcinek. Chciałem razem z Kubą przetestować te sprzęty w kilku różnych kategoriach, mocno nietypowych, mocno kontentowych, a to dlatego, żeby zaciekawić również osoby, które nie do końca siedzą w takiej tematyce, nie do końca takimi sprzętami się jarają. I uwierzcie mi, że jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z moim planem, to będzie to bardzo mocny i ciekawy odcinek, dlatego oglądajcie do końca. I kończąc powoli ten lekko przydługi już wstęp, chciałbym was zachęcić do tego, żebyście stawili łapeczkę w górę pod tym filmem i suba z dzwoneczkiem, ponieważ jest to największe podziękowanie, jakie możecie mi zrobić, jeżeli wam się odcinek podoba. I co, przenosimy się do dnia poprzedniego, ponieważ to wtedy zaczęło się tak naprawdę to wszystko. Zobaczcie od początku, jak to wyglądało. Jest i szofer, proszę bardzo. Przyjechał furmanką. Witam pana, pierwszy raz będę tym samochodem jechał, kurde.
Dzień dobry.
Jak tam nastawienie, jak emocje? Już się witam. Jak się nastawiasz ogólnie do tego, co będziemy testowali przez najbliższe kilka dni?
Podchodzę do tego bardzo, ale to bardzo sceptycznie. Ze względu na to, że nie wiem, czy na pewno będzie tak, jak producent sugeruje, ale jak obiecają, no to będę się trzymał tego, co obiecują.
Uuu. Ja też do końca nie wiem, po co my jedziemy, bo Kuba mi mówił o tym już jakiś czas temu, ja też sobie tam zerkałem mniej więcej w internecie. No to ja jestem z kolei nastawiony tak, że mogę się mocno zdziwić i, i takie zdanie utrzymuję, ale to zobaczymy już się na miejscu. Jedziemy. Na razie musimy przetrwać podróż.
Jedziemy.
Może takie coś by kiedyś nam dali, co? Na testa. To by było, to by było sztos.
Ale to jest normalnie skuter. To jest normalnie skuter, to nie ma kierownicy.
Aha. Przyjechaliśmy już pod y, salon. Oczywiście to nie jest to, co będziemy pożyczać, chociaż to też by było ciekawe. O, otwiera się, pa. Tak wygląda w środku, to jest jako skuter, Kuba mówi. Ale no, idziemy ogarnąć papierologię. Ja będę kameramenem Kuby i widzimy się już y, za chwilkę, pewnie z tym sprzęciorem nowym, odebranym. Tak?
Tak, tak.
Potwierdzasz?
Potwierdzam.
Dobra, to...
O, o taki samochód ja bym sobie kupił.
<laughs> O, jaki on jest wąski w ogóle. Na szerokość barków.
Nie, dobra, mecz.
Dobra, chodź.
Dobry.
Dobra. Najbardziej jestem ciekaw tego trybu tutaj. O, turbo, ale jeszcze go nie włączam.
Na to przyjdzie pora. Dobra, sprzęcior odebrany. Szybka pierwsza jazda testowa, zanim go załadujemy na busika. Na trybie sport to zrobimy. Szybka, prosta. O kurde, on stał na koło. Yeah! O, ho, ho, ho. No powiem wam, nie wiem, czy to słyszycie, bo jesteście na klasie, ale jest szybko, naprawdę. O, trzeba zwolnić, bo tu jest do trzydziestu na godzinę, ale powiem wam, że no, od razu czuję różnicę między tym a Surronem, serio. Powiem wam, że czuć tutaj to, że jest to po pierwsze troszeczkę świeższy sprzęt i troszeczkę jest inaczej tutaj z mocą chyba ogólnie coś porobione. Także jeszcze raz z dwudziestu. Yeah! O kurde! Mocno jest. Jest naprawdę mocno, serio. No powiem ci, że jest dobry zawodnik. Bardzo będzie to ciekawy weekend. Jesteśmy już z Kubą, odebraliśmy jego nową zabaweczkę. To jest e-Ride Pro dwa zero, dokładnie tak.
S S dwa zero, tak.
Po okolicznych tutaj terenach będziemy sprawdzali go kontra Surronka.
I nie tylko. Mhm.
Pierwsze wrażenia jak?
Yy, trochę ciężej, więcej mocy i, i lepiej przyspiesza.
No, także poznajemy powoli ten sprzęcior.
Jakbyśmy postawili Surrona, to laiki by nie, nie odróżnili.
No, la- lajcy myślę, że mieliby problem.
A few moments later.
Ładujemy go. O kurde, on jest cięższy niż Surron sporo. Sama bateria waży trzynaście kilo, gdzie u mnie chyba osiem albo dziesięć. Tutaj trzy, tutaj dwa i się robi różnica.
Pani, a trzy lata na załadunku pracowałem.
<laughs> No, także tak. Pakujemy manaty już tak całkowicie i, i, i spadamy, no.
<laughs>
Tak jest, szef?
Tak jest, młody. W ogóle tak się, tak się jakoś zajarałem teraz tym, że chyba zaraz wskakuję na niego. Nie wiem, zaraz zobaczę jeszcze.
O, dobra. Odjazd. Nagrywa się u mnie?
E, nie widzę, ale jest szeroko. <laughs>
Women. Jesteśmy już drugiego dnia w środowisku naturalnym. Jedziemy sobie dzisiaj przetestować te dwie oto maszyny. Zobaczymy, czym różnią i jak bardzo się różnią od siebie tak dwa podobne sprzęty. No, podobno <laughs> różnic się sporo, ale zobaczymy. Tak jak mniej więcej już widzicie, baza jest bardzo podobna. I teraz jedziemy sobie na taką jedną fajną góreczkę powdrapywać się. Oczywiście sprawdzimy sobie V-Maxa, ponieważ tutaj podobno różnią się całkiem yy, mocno te dwa sprzęty. O! <laughs> Ale najpierw jedziemy na góreczkę, która jest kawałek stąd. Trzeci klakson i dzida na samą górę.
A ty, ty trąbisz?
Ja mogę trąbić, chyba że ty chcesz.
Dobra.
Możesz ty, bo dzisiaj jestem, ja jestem gościem, ty dawaj.
Dobra. <laughs> Dobra.
O, mój zamieszał, zamielił trochę tam na dole. O, dawaj, Surron! No czuć, że on ma trochę więcej mocy tamten. Tutaj trzeba techniką nadrabiać i lepszą ścieżką. Ajajajajaj, ale dostałem w oko. Ale żeś sypnął tam później kamulcem. Ja pierdzielę.
Odpuszczałem trochę, bo już trochę umiejętności nie te, ale to cały czas.
Ale leciałeś na turbo? Ej, to jest jakaś góra śmieci, czy co to jest? Mi się wydaje, że to jest góra usypana ze śmieci, po prostu zasypana. Jest taka jedna jeszcze dookoła, w, do, wokół Warszawy.
Ale, o Jezu! Ale to jest strome na początku. To jest na początku gdzieś takie. Dawaj!
Ty, no ja to bym zrobił tutaj jakiś na czas podjazd.
Dobra, teraz zobaczymy sobie pod naprawdę, ale to naprawdę ekstremalnym kątem. Czy ten, czy ten, czy, czy Surron plus, plus tutaj ta maszynka dadzą radę pod to podjechać? Nie wiem, choć się domyślam, no bo tu jest naprawdę stromo już.
Jest tak zimno, że mi <laughs> już się plącze język. Tam stoi na dole Kuba, on zjechał. I tutaj, w tym miejscu będzie, o, linia końcowa.
Nie słyszę, co mówisz! A kolega ma schizofrenię, po prostu sam do siebie gada, okej. No i jeszcze na mnie palcem pokazuje. Co, co, co? Taki malutki jesteś.
Czekaj, kurde, tu widzą, tłumaczę, o co chodzi. Chwila, uno momento.
Ale stary, silnik mi się ten chłodzi.
I przez to musi przejechać. I wtedy kończy się czas pomiaru. O, o dobra, jedzie.
Dobra, to raz, dwa, trzy.
O kurde, o kurde. Dobra. <laughs> Jede, jedenaście sekund, jedenaście sekund. Jestem ciekaw w takim razie siebie.
Myślę, że w dziesięć, myślę, że w dziesięć sekund bym się wyrobił, bo musiałem odpuścić gaz, bo...
A jechałeś na sporcie?
No, cały czas na sporcie, bez turbo.
Okej, dobra, no to ja też będę jechał w takim razie na sporcie. No ogólnie powiem tak, no na GoPro się tego nie widać, tym bardziej u Kuby pewnie, jak on ma włączony tam takie tryby szerokokątne, ale tutaj <laughs> serio jest stro stromo i to jest chyba w ogóle taka górka jakaś usypana ze śmieci. Popatrzcie, jak, jakie tu jest podłoże. Z tego co tak patrzę po śladach, to Kuba chyba startował stąd, bo tu widać jak mieliło jego koło. Także ustawmy się w tym samym miejscu. Ja jestem gotowy! Patrz po prostu kiedy ruszę.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, jedziemy. Tutaj trzeba szybko. Dawaj, Surron, dawaj, nie możesz być gorszy. Jedziesz, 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 jedziesz.
trzynaście sekund. Strasznie duża różnica. Ale wiesz, ty też masz... Ogólnie warto zaznaczyć, że ty masz większą zębatkę, więc masz, masz mocniejszy dół.
Tak, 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 tak.
Myślę, że też tutaj dużo robi oponka, która ma mniejszy bieżnik, mniej taki agresywny jak ty. Ale zębata robi sporo.
Nie wiem, powiem ci, że trzeba jechać dalej, bo silnik stygnie.
Ale jemu coś tam nadupca, nie wiem czy słyszycie. Ja osobiście jak tak patrzyłem wczoraj na tego e-Ride Pro jego, to wydaje mi się, że mimo że to jest bardzo podobne do siebie wszystko, to mi się wydaje, że Surron ma troszeczkę lepsze wykonanie, ale nie wiem, mogę się mylić, nie? Tak na pierwsze wrażenie, jak tak sobie patrzyłem, to takie, to takie, takie odnoszę wrażenie, o.
Właśnie chyba to jest osłona, wiesz?
Coś ty za krzaki wybrał, kurde. Ja rozumiem ahoj, przygodo i tak dalej, ale nie po takich krzakach.
Opa, no tutaj to już kurde patyki. Eee.
Ty, no ogólnie to ja ci powiem, że ja nie poznaję tych rejonów, nie? Ale... Ale śmiesznie trochę.
W lewo czy w prawo?
No na pewno nie prosto. Chociaż tam możemy się wpierdzielić.
Ty, ja nie wiem, gdzie my kurwa jesteśmy.
Miał być offroad, to będzie offroad. Po takich terenach to ja serio dawno już nie jeździłem. Uff, podoba mi się ten las, fajnie tutaj. I tu się właśnie przydaje umiejętność przeskakiwania przez takie powalone drzewa.
O, poczekaj.
Ale zapasek. Dobra już, ty! Weź na spokojnie, kurde.
Kostka jest.
Jak się tu zrobiło, zobacz.
<laughs> Ale jak siwo, ty! <laughs> Dobra, e, nie przejechałem. <laughs>
O, patrz, tam po prostu leciutko, lekutko, z wyczuciem.
Ale jaka dziurka. O, patrz, aż liście parują.
O, nieźle, nieźle.
Dzień dobry. Przepraszam, mam pytanko do pana, bo my z Marek jedziemy las. A, dzień dobry, proszę pani. Gdzie my jesteśmy? Ty, my w Markach jesteśmy.
To są marki? A jakbyśmy pojechali w lewo, to co tam będzie tam w głąb lasu?
To będzie coraz gęściej, bo ten las taki zarośnięty.
To nie ma co.
Aha, okej. No dobra, nie, to dziękujemy. To my wyjeżdżamy stąd. Miłego dnia! Czy ty powiedziałeś do tej pani, proszę pana, gdzie my jesteśmy? <laughs> Ja pier... Ale przypał. Dlatego ta pani taka wkur była. Też bym się zdenerwował, jakby ktoś mnie pomylił. Chociaż teraz w tych czasach to nie wiadomo, jak ta pani się identyfikuje, czy ona ma ono jeno, czy ono jemu, czy on, ona ono. Nie wiem. Jedź, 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 bo ja tu przeskakuję przez te kłody. Dobra, to teraz lecimy. Ty na moim, ja na twoim.
Ale turbo, turbo włącz.
I ja odpalę turbo. Turbo działa tylko przez trzydzieści sekund, nie trąb.
Kurwa.
Dobra, włączam turbo. Ło, kurde! Ale to się rozpędza szybko! siedemdziesiąt pięć, siedem, dziewięć, osiemdziesiąt dwa! Jak to zasuwa!
Uhuhuhuhu. <laughs> Prawie mi telefon wypadł. No powiem wam tak, oczy mam załzawione i rzeczywiście ten tryb turbo i chwilowe, i chwilowe dwanaście kilowatów robi robotę. No nie będę mówił, że nie. <laughs> Jestem teraz po przejażdżce na Kuby e-Ride Pro dwa S S i ogólnie przejechałem się na trybie turbo, no to powiem wam, że jest, jest mocno, czuć, że przez te trzydzieści chyba sekund ma te dwanaście kilowatów przez minutkę, no ale zbiera się mega szybko, sami zresztą widzieliście, jak szybko tam się prędkość zmieniała, chwila, moment było pięćdziesiąt.
Przez minutkę.
Czasami mi też się udało taką prędkość osiągnąć na Surronie, ale no jest, jest przyjemnie, ale tak jak mówię, zmienię u siebie zębatkę, jak mi się już zacznie kończyć napęd i, i zobaczymy, jak wtedy będzie się mój zbierał, bo ogólnie mówiłem już nie jednej to osobie, że chciałbym mieć mocniejszy dół, bo po Warszawie tak szybko się nie jeździ ogólnie, gdzieś tam jak sobie śmigamy, ale czasami na różnych podjazdach brakuje tego mocniejszego dołu i, i tutaj no czu-, czuć to, fajne to jest.
Ale... No wiadomo, tu masz inną zębatkę, tu masz inną zębatkę, tu masz inny chyba silnik, tu też masz inny chyba silnik, więc wszystko jest troszkę inne, ale bardzo są zbliżone wizualnie i mocowo te maszyny, bo, bo tak powiedziałem sobie. No. <laughs>
<laughs> Rozumiem. Niebawem wybieram się do pewnej pani, którą dobrze kojarzycie na nagrywki do ciekawej serii, w której będziemy sobie konkurowali z różnymi osobistościami, ale nie mogę za dużo zdradzać. I staram się ćwiczyć przeróżne czynności, aktywności na Surronie, w tym właśnie jazdę na tylnym kole, tak jak widzicie. Ale nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę w poprzednich odcinkach, że ja po zmianie hamulca tylnego z prawej strony na lewą, tak jak powinno być od początku, cały czas nie mogę głowy przestawić i mojej lewej ręki, że tu jest tylny hamulec, a ja ciągle szukam podparcia po tej stronie i już parę razy bym się dzisiaj nakrył na plecy, ale na szczęście nie udało mi się, a właściwie to na szczęście udało mi się ogarnąć to i się nie wywrócić. Kolejna konkurencja jest dość nietypowa. Jak widzicie, Kuba trzyma takie dwa oto pachoły, ponieważ nie za bardzo jeszcze wiem, co ona może zweryfikować oprócz balansu, wyczucia sprzętu i orientacji w terenie, ponieważ ustawimy z tych dwóch pachołków ósemeczkę i będzie trzeba zasłoniętymi oczami zrobić dwie pętle, ponieważ dwie dlatego, że po pierwsze już powoli się traci orientację i zrobimy sobie taki, taki teścik. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie, czy nie wdupcymy się w jakieś tutaj krzaki, ale widziałem na YouTubie takie testy i fajnie to wychodzi, więc może to być kontentowo ciekawe dla widza.
Myślę, że to będzie głupota.
Ale pierwszy jedziesz ty i oczywiście będziemy sobie, będziemy sobie pomagać.
Tak, pierwszy ja, no.
Ja będę tobie mówił, gdzie masz jechać.
A, ale pytanie czy...
Nie to, że startujesz i jedziesz w krzaki.
Ale... Ale pytanie, czy będziesz mi ułatwiał, czy utrudniał?
Nie no, będę ci ułatwiał, bo to na czas jest. Na pewno mnie nie widzisz?
Nie, bo nawet sobie zamknąłem oczy. Ja, no, bo ja rzetelnie podchodzę.
Tak? Na pewno? Dobra, trzy, cztery, start. Jedziesz prosto. <laughs> Jak wystartować. No i teraz lekko w lewo. Dawaj, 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 dobrze jest, dobrze jest, no. I tutaj teraz w prawo, mocno. Dawaj, zarzuć nim. No, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze i prosto teraz cały czas. Wolno, wolno, wolno i w lewo. Dawaj. Jeszcze w lewo, okej. I teraz, tak jak za dźwiękiem, za dźwiękiem. Za <laughs> Stój, stój!
Tu do ciebie?
Teraz mocno w prawo, łuk.
Z całej pety, tylko mnie nie obsyp. No jeszcze w prawo, jeszcze, jeszcze. Dawaj, masz sześć sekund. Jeszcze w prawo. Ostatnia prosta, dawaj, teraz dzida, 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 dzida. Dobra. <laughs> Jak blisko mojego Surrona. O kurde. Dobre to, ale żeś poszedł, kurde, metr od mojego, nie? Możesz zdjąć to. Zdejmij sobie tą kominiarkę. Przejechałeś metr od mojego Surrona, tak ze dwadzieścia pięć na godzinę.
Czekaj chwilę.
Włączone jest?
Czekaj chwilę. Dobra, moje i twoje jest włączone. I teraz ty.
Ja jestem gotowy, nie? Dobra, startuj mnie.
Dobra, taką, tak masz jechać prosto.
Okej, no, dobra.
Dobra. Trzy, cztery, start. Hamuj, hamuj, hamuj! Prawo, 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 prawo! Maksa!
Prawo. No, jadę. Już mogę w prawo?
Rura, rura! Lewo, lewo, hamuj, lewo, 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 lewo. Lewo, tu, stój, kurde, lewo, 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 prawo, prawo, jest, nie! Stój, chodź tu, tu, dawaj! O kurde. Ja nie chcę kierować!
Kurwa, Kuba.
Ja nie chcę kierować!
Ale to nie za manetkę się wyłączył. Kur... O kurna. To niezłe dwa metry. Na wysokości moich zębów to było.
Mam trzydzieści trzy siedemnaście.
Ja, ja bym w to wjechał, to by mi się powijało w oczy.
Czekaj chwilę. Oj no.
Wiesz, ja bym w to wydupcył.
Dobra, chodź.
Dobra, koniec tej konkurencji. Takim akcentem i jedźmy dalej. Kolega! Ile masz procent baterii?
sześćdziesiąt sześć.
A ja mam... To ja mam dziesięć procent więcej. I według producenta mój ma sto kilometrów zasięgu na trybie eko, a tamten ma sto czterdzieści. Ale my cały czas koło jeździmy tak samo, bo jeździmy tym samym tempem. Ciągle jakieś górki sobie podjeżdżamy. Ale tamten szybciej zużywa baterię. Pewnie też dlatego, że użyliśmy raz tego try- trybu turbo. Plus, kurde, w sumie nie wiem, no Kuba troszeczkę cięższy, ale żeby to było aż dziesięć procent różnicy na tak krótkim dystansie, bo jeszcze dużo nie przejechaliśmy, to dla mnie jest to dość dziwne, bo chciałem właśnie sprawdzić, jak to sobie będzie radziło też z takimi technicznymi rzeczami, czy to rzeczywiście się sprawdza to, co podaje producent. No i to sobie dzisiaj posprawdzamy wszystko, nie? Przyznam szczerze, że zakup tych Magur to był bardzo dobry wybór, ponieważ te hamulce są mega mocne, ale jak latam na kółku, to tylko je muskacie i od razu cała maszyna leci na dół, ale no jak wyczuję sobie już ten hebel, to naprawdę to będzie mega przyjemność jeździć na tylnym kole, na tym Surronie, bo z oryginalnymi hamulcami, no to była troszeczkę walka, trzeba było bardzo dużo siły wkładać i, i, i było ciężko, nie? Ty, nie wiem, co się nagrało, ale nie wiem, co to, co to było, co to było?
Ja się, ja nagrałem.
Co ty zrobiłeś?
Nic. Dobrze, że jest osłona.
Dawaj, pojedziemy sobie jeden za drugim. Jesteśmy teraz na miejscówce, którą niektórzy z was powinni kojarzyć. Dawno tu nie byłem, ponieważ sporo się tu działo, ogólnie przebudowy były. I no, mamy taki teraz warun średni do skakania na rowerze. Ogólnie jest mega zimno, ale przyjechaliśmy tutaj z suronkami, żeby coś sobie poskakać, poprzypominać, bo ja dawno też nie jeździłem, dawno nie skakałem. I Kuba sobie poskacze troszeczkę te mniejsze tutaj stoliczki, a ja później pójdę na takie dwa ciekawsze y, gapy i zobaczymy, jak to będzie, no. Mnie to korci bardziej tutaj, ta, ta hopeczka, ta przelutówka. Gapik i tam drugi gapik z tego drewienka, ale tam jest strasznie kurde ślisko i trzeba od razu skręcać w lewo, więc się trochę dygam. No dobra, jadę! Zobaczymy, jak to wyjdzie, no. Nie wiem, jaką prędkość tu trzeba mieć. O kurde! <laughs> Ale dziwnie.
Yo! A to wyglądało takie gładkie, o Jezu. Tak gładko wyglądało. Fajnie, fajnie, mi się podoba. Mnie się podoba.
Chociaż uważam, że mogło być dużo lepiej. No to żółwik mocy.
Żółwik.
Dawaj tam, ty. Kuba Ziemia najeżdża na hopkę. Numero uno, więcej gazu. <laughs> Oj, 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 oj. No, no. Mo- może być, może być. Kuba doleciał, lecimy teraz my prawą stroną tutaj, o. Pyk. Siup. A. I w bandkę, pyk.
Ogólnie to spodziewałem się, że będzie o wiele gorzej, a jest picobello, jest super.
Jest git? No to ja czekam, aż w takim razie sobie któryś z nich może kiedyś zakupisz i może na przyszły sezon zamiast rowerku to może w coś takiego uderzysz, co?
No nie, zobaczymy, zobaczymy.
Bo na rower to pewnie już nie wrócisz. No także wpadajcie do Kuby, będzie też odcinek właśnie z tego, z jego perspektywy, też będzie sporo scen, których u mnie nie będzie, z mojego Suronka. Także no co, moim zdaniem bardzo fajna zabaweczka. Ja i tak zostaję serduszkiem przy Suronie, ale czekam na troszeczkę inną wersję tego.
Nie, bo już tam ptaszki nam ćwierkały, że będzie o wiele, o wiele mocniejsza wersja i to dosłownie w takiej samej obudowie, więc yy, to dopiero będzie zabijaka, no.
Będzie mocarz. Więc wtedy dopiero będzie się działo. No także łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem, zapraszam do pana Kuby i, i się żegnamy.
I komentarz miły też, no.
Siemano.
Siemano.